Dzień dobry i dobro jutro. Witamy się z Wami w ten piękny, słoneczny dzień. Widzicie, jak tutaj słońce mnie oświetla, ale nie dajcie się zwieść, ponieważ naprawdę jest chłodno. Rano nas obudziło to mocne słońce, ale wstaliśmy, otworzyliśmy okno, a tu 0 stopni, taki mróz się wdarł do domu. Dzisiaj jedziemy do Splitu załatwić kilka spraw, więc zobaczycie, jak taki typowy mieszkaniec województwa dubrowacko-neretwańskiego załatwia jakieś ważniejsze, większe sprawy w Splicie. Czyli musimy przejechać 120 km, żeby coś ogarnąć, trochę jakieś nasze <laughs> życiowe, prywatne sprawy i kupić odkurzacz. Ale o tym opowiemy Wam w dalszej części tego filmu. Jedziemy do Splitu, a po drodze zatrzymujemy się gdzie?
W Omiszu!
I pokażemy Wam, jak wygląda zimowy Omiš i Split.
Tak, jedziemy. Brm, brm. Jesteśmy blisko Omiszu. Kiedyś do Omiszu 2-3 lata temu jeździliśmy raz na rok na wakacje, a teraz już skoro co miesiąc jeździmy do tego raja na ziemi, ale po prostu serce tak samo zawsze bije, z takim szczęściem, takim, nie wiem to w ogóle wytłumaczyć. Popatrzmy, co to znajduje się tam.
Jesteśmy w naszym pięknym Omisiu. Jak widzicie za mną ten plac, który pewnie kojarzycie, chociaż tutaj w sezonie jest wiele parasoli, restauracji, więc nie wygląda to aż tak w ten sposób. Zaraz przejdę tylko, jak on przejdzie. I tutaj, na tym przepięknym starym mieście załatwialiśmy nasz pierwszy biznes, przez który przyjechaliśmy dzisiaj na nasz omiszko-splicki wypad. I jest to salon fryzjerski Tip Top. I są tutaj bardzo fajne dziewczyny, jeżeli szukacie fryzjera w Omiszu albo w okolicy, to polecamy Tip Top, naprawdę Tip Top.
Nasze ulubione miejsce w Omiśu, czyli sklep Origin Croatian Cosmetics. No nie zamknięty niestety, czekamy, Wiśnia, kiedy otwierasz w końcu, żebym mogła sobie coś kupić? Zobaczcie, jak smutno bez niej. Dzisiaj jest bardzo ważny dzień w Dalmacji. Gra Hajduk na Poljudzie, na Poljud, czyli stadion Hajduka. Jak widzicie tutaj, pewnie kojarzycie takie graffiti Hajduka w każdym mieście w Dalmacji. Oni są bardzo z tego dumni i dzisiaj nawet nie mamy dwóch spotkań przez to, że jest mecz o 6 wieczorem, a my o 2 czy o 12 nie możemy się spotkać z ludźmi, bo oni się szykują na mecz. My już w drodze do Splitu, wyjechaliśmy właśnie z Omisza. Nasz piękny Omiš został za nami.
Wrócimy znowu.
Wrócimy. Jedziemy teraz do pięknego Splitu, jedziemy do City Center One, czyli taki shopping center. To jest po chorwacku, Chorwaci mówią shopping center, to jest jak z angielskiego, nie?
Tak.
Czyli centrum handlowe, jednym <laughs> słowem po polsku. Jedziemy tam spotkać się z DJ-em. <laughs> Fajnie to brzmi, nie? Jedziemy do Splitu spotkać się z DJ-em. Z DJ-em, który zagra na naszym ślubie. Ostatnio koleżanka mi uświadomiła, wczoraj tak naprawdę, bo jej pisałam, że jedziemy do Splitu ogarniać takie właśnie różne prywatne rzeczy, że jak to brzmi w ogóle, że dla Polaka, że jedziemy do Splitu na zakupy na przykład, jedziemy do Splitu do lekarza, <laughs> coś takiego, co dla nas w sumie jest troszeczkę takie, no może trochę negatywne, bo my jedziemy 120 km, żeby cokolwiek kupić albo załatwić. Jakiś taki najbliższy, większy szpital właśnie jest w Splicie. Nawet testy na alergię z plocze trzeba jechać do Splitu robić. No ale wiadomo, dla mnie to też brzmi tak, jedziemy do Splitu, do lekarza. Fajnie, tak ciekawie, nie? Kiedyś będziemy to na pewno wspominać, jakbyśmy się stąd przeprowadzili, że robiliśmy jakieś rzeczy, załatwialiśmy w Splicie, albo mieliśmy dokumenty podpisane przez Dubrownik. Wczoraj też załatwialiśmy właśnie coś tam właśnie z ubezpieczeniem i było podpisane tam jakieś obcina Dubrownik, tak? Czyli województwo, czy tam gmina Dubrownik. I ja też mówię, musimy zachować te dokumenty, mimo że nie są tak ważne, bo będziemy kiedyś wspominać, pokazywać dzieciom, że mieszkaliśmy przy Dubrowniku.
Żeby mnie nie strąbili, bo jak będzie już żółte, ja mam już być.
A no tak, nie wiem, czy ktoś z was zauważył, jak się jeździ po Splicie. Już na żółtym już się trąbi, że trzeba jechać.
Albo i Zagrzebu.
Uwaga, i ten stres, kiedy będzie zielone, bo z tyłu się spieszą wszyscy. A tak lagano i Polako tutaj żywot płynie pomału.
A, bo mu krócej będzie trwała kawa, jak samochodu będzie siedział.
A na światłach takie stresy. Ja na początku się bałam po Splicie jeździć, ale nauczyłam się. Jest, jedź! Żółte! Udało się, nie strąbili nas. Brawo!
Uhu! Ale adrenalina.
Dalmatyński żywot. DJ-u, nadjeżdżamy. <laughs> Dotarliśmy już do Splitu. Spotkanie z DJ-em udane.
Udane.
<laughs> Jeszcze byliśmy w jednej cukierni. W sumie znaleźliśmy super cukiernię w Splicie, nazywa się Dolce Mania. Nie jest w centrum, jest trochę poza centrum, ale blisko Rivy.
Blisko Rivi, 10 minut spaceru. Tak.
Jakbyście chcieli zjeść super ciasteczka albo sobie wziąć do apartamentu, no to Dolce Mania polecamy. Naprawdę ciasteczka takie, że nawet Igor zjadł, który nie lubi słodkie.
Tak, a było dobre, było dobre. Faktycznie tiramisu wspaniałe.
I teraz co, idziemy na spacer trochę Rivą, zobaczyć, jak Split żyje. Widzimy dużo fanów Hajduka, zbierają się na mecz.
No.
Miasto zablokowane, bo tyle ludzi jeździ na Poljud, ludzie chodzą na nogach, wszyscy w szalikach, w czapkach, w bluzach od Hajduka.
No to co Izabela nie powiedziała, że dzisiaj jest derby właśnie chorwackiej ligi, gdzie grają Dinamo i Hajduk.
Także atmosfera.
Także dlatego jest dzisiaj taka większa napiętność i atmosfera.
Chcieliśmy pojechać, ale niestety Torcida, czyli fan klub, czy jak to się mówi?
Fan klub, no.
Fan klub Hajduka niestety wykupił wszystkie bilety od razu, bo oni mają pierwszeństwo, ale znaleźliśmy rozwiązanie. Koledzy z pracy wpiszą mnie na listę <laughs> Torcidanów i będę miała pierwszeństwo w zakupie biletów kiedyś.
Iza se stane członkiem Hajduku Split i Torcidi i będzie kibicowała.
Idziemy kupić szalik, a potem jedziemy po odkurzacz.
<laughs>
Spacerując ulicami Splitu w ogóle nie czuję się, że jesteśmy poza sezonem. Tutaj jest tyle lokalnych ludzi i być może trochę też turystów, no ale w większości są to lokalni Chorwaci, którzy przede wszystkim przyjechali na mecz i kibicują tutaj i śpiewają, ale myślę, że nawet jakby tego meczu nie było, to te kawiarnie są pełne, ludzie tutaj spacerują, siedzą, także naprawdę jest pełna atmosfera pełnego sezonu. No a my chyba pomału kończymy nasz spacer. Nie znaleźliśmy szalika. Może znajdziemy w galerii handlowej szalik Hajduka, ale ruszamy kupić odkurzacz, bo po tutaj przyjechaliśmy.
Hej, przyjechaliśmy już teraz do City Center One in Split i chwała Bogu już pójdziemy ten odkurzacz kupić. Cały dzień kupujemy odkurzacz, na końcu spędziliśmy czas z kibicami.
Jest 5:30.
Co widziałyście jak z kibicami, ba tam kibicujemy.
<laughs>
Szalik niestety nie kupiliśmy dla Izika.
Kosztował 70 kun. To już wolę sobie kupić jakiś ładny szaliczek niż z Hajdukiem za 70 kun.
To no. I no, idziemy kupić odkurzacz, ewentualnie jakieś jeszcze tam ciuchy, póki jeszcze nie zdrożnieje więcej. No i to jest to, i potem do naszego domu.
Zobaczymy, co jeszcze nam się uda pokazać. Chodźmy, że nam nie zamknęli, bo do której? Do 9:00 pewnie otwarte.
9:00.
Dobra.
Dalej scenki, jakie będą nagrywane mobilem, bo podobno w City Center One nie jest pozwolone w ogóle nagrywać i nigdzie nie widzieliśmy, że ktoś nagrywa, także nie będziemy ani my.
Telefonem, no bo ludzie na nas też dziwnie patrzą.
Także coś
W sumie nie dziwię się, że ludzie nie chcą być nagrywani w swoim miejscu pracy.
normalnie. Nie wiedzą co. A i nie wiedzą co nagrywamy, no.
Dlaczego? No. A my nagrywamy siebie, ale tam kogoś widać w tle, czy coś takiego, także ludzie na nas czasami tak negatywnie reagują.
Także wrócamy na same zaczątki, back to the roots, mobil. Pa co możemy, będziemy mogli nagrać, to nagramy.
Chodźmy.
Odkurzacz kupiony.
Uważaj.
Popatrzmy, Philips. Ośmiocyklonowy.
I to nie jest płatna reklama.
Tak, 900 watów. O co chodzi? Alergia, wielka alergia na kurz, na roztocze i w ogóle na różne rzeczy i musieliśmy kupić dobry, dobry odkurzacz, żeby nie myśleli, że nie mamy w domu odkurzacz. Mamy, ale nie jest tak silny, nie jest tak dobry i ten jest antyalergienny, także to odkryliśmy, co nas najbardziej męczy, dlaczego nam i pluca właśnie mnie zreagowała, to było najbardziej alergia na roztocze, także evo. Musieliśmy to kupić, kupiliśmy, chwała Bogu, cały dzień <laughs> kupujemy odkurzacz. Trochę drożej Chorwacji, o 200 kun, ile to jest, 120 zł.
O 200 kun, ale przez to, że był na promocji w Chorwacji, a jakby nie był na promocji, to jest 500 kun różnicy.
Tak. 500 kun różnicy pomiędzy Polską, Allegrem, co znaleźliśmy, i Chorwacją, ale teraz nie mamy jakoś dostać go szybko. No, ja wiem, że <laughs> bardzo z was by chciały, więcej z was by dowiezli nam to, ale niestety nie możemy czekać do wiosny, lata, musimy zacząć, także evo ga.
Jeszcze fajną rzeczą w tym odkurzaczu jest to, że on ma filtr. Także tyle o odkurzaczu. Jedziemy do domu. Zmęczeni cały dzień zakupów i załatwiania różnych spraw. Wracamy do domu, ale jedna bardzo ważna informacja. Hajduk zremisował.
<laughs> Tak, tak, nie pasuje im to, bo nie jest jeszcze, zostało mało kol do końca ligi.
0-0.
Hajduk 54 punkty, Osijek 53, Rijeka 52, Hajduk 49. So szanse są teoretycznie, ale praktycznie i kto trochę śledzi piłku nożną, wie, że szanse są bardzo małe, żeby Hajduk w ogóle był pierwszy, ale dobra, nadzieja jest.
Ciekawe, jak się wydostaniemy teraz ze Splitu, jak się skończył ten mecz i tyle aut będzie jechało.
No, dużo aut.
Musimy jechać czym prędzej, bo jest już po 8, a przed nami jeszcze te 120 km, żeby dojechać do domu. Takie życie południowca.
No to... No i jak pojedziemy? Autostradą, starą drogą?
A jedźmy autostradą, żeby było szybciej i bezpieczniej po tych zakrętach.
Godzina i pół. Godzinę oszczędzimy.
To jedziemy. Dziękujemy za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się Wam podobał taki vlog z naszego życia codziennego w Dalmacji i do zobaczenia w kolejnych filmach.
Do zobaczenia. Hajduk żywi wieczno!